The Champions, czyli wielki finał Ligi Mistrzów przed nami, moi drodzy. Zapraszamy na komentarz, na transmisję i patrzymy na składy. W bramce P S G oczywiście Gianluigi Donnarumma, Mendes, Marquinhos, Paco, Hakimi, Ruiz, Vitinha, Neves, Kvaratskhelia, Dembele i Duf. Jeżeli chodzi zaś o Inter Mediolan, to Yann Sommer w bramce, Bastoni, Acerbi, Benjamin Pavard, Di Marco, Mkhitaryan, Calano, Barella, Dumfries, Marcus Thuram, Lautaro Martinez jako kapitan. Na pewno będzie wesoło, chociaż nie ma Polaków. Piotr Zieliński i Nikola Zalewski zaczynają ten mecz na ławce. Oby weszli w trakcie i byli ważnymi zawodnikami. Zapraszamy na wielkie sportowe emocje. Widzimy się za chwilę podczas komentarzu. Piszcie też w komentarzach, jaki wynik obstawiacie. Czy będzie dogrywka, czy będą karne, czy wszystko się rozstrzygnie w dziewięćdziesiąt minut. The Champions, najlepsza liga świata, po raz ostatni dzisiejszego dnia zagra dla nas. Zapraszamy na kanał S K.